Kurczę, Karol, ale ty jesteś śmieszny.
Pierwsze, co powiedziałem Karolowi przed włączeniem kamery, znaczy zanim on włączył kamerę, powiedziałem, kurde, obawiam się, że będzie nadużywany ten przycisk właśnie.
Nie, przecież wiesz, że ja mam mózg sześciolatka.
Pierwsze, co, pierwsze, co Karol zrobił... Karol.
Nie wiem, czy wiecie, ale założyliśmy Patronite. Bardzo serdecznie za zachęcamy, żebyście e, spokojnie sprawdzili, a być może będziecie chcieli zostać e, współautorami tego kanału.
Karol. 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 Przed chwilą była plansza z Patronite'em.
Tak. No tak.
Dopiero się odcinek zaczął.
No tak, no tak, no tak, no nie, no tak, no tak.
Nie.
No tak. <laughs> Na bank, na bank, no tak. No tak, no tak, no tak, no tak.
No nie. Nie. Nie.
Ola, Ola, ja wam wszystkim ułatwię pracę. No tak, no tak, no tak.
Nie, bo to...
Nie! <laughs> No tak, no tak.
Nie.
Na bank.
Nie! Nie!
No tak, no tak, no tak, no tak, no tak.
Nie! Nie!
W sumie tak. I czekaj, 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 jeszcze jedno. Poczekaj, poczekaj.
W sumie tak.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Trzy.
Co to kurna było?
Jak ta wstawka, co Mati zawsze daje.
A to!
Ten, ten taki śmiejący się.
W sumie tak.
Możecie pobrać sobie tą M P trzy i ustawić jako dzwonek polifoniczny.
Aktualnie trwa jeden wielki eks... Aktualnie trwa jeden wielki eksperyment zdrowotny na moim ciele dokonywany.
Napij się tej wody, proszę cię.
Yy...
Weź dwie.
Proszę cię, weź dwie, no, na moją odpowiedzialność, weź dwie.
<laughs> Nie zmarnuję się, nie zmarnuję się.
Mówię ci, będzie bardzo źle z twoją dupą, <laughs> jakby nie wypijesz.
Ale pan nie mówił, że trzeba wtedy wypić dużo wody po
Bo właśnie takie są te podcasty. Oni, nie, oni mówią tylko to, co jest fajne, a nie mówią, co jest... To jest tak jak z narkotykami. Wszyscy mówią, co jest fajne.
A, a imponderabilia jest inne?
Nikt nie mówi tego, co się dzieje później. Tak.
<laughs> Tak.
No tak, no tak, no tak.
No tak, <laughs> nie.
No tak, no tak.
Nie.
Nie wiem, czy wiecie, założyliśmy Patronite.
Pierwsze słyszę.
Fajnie ci się gadało z Tomaszem Terlikowskim?
Bardzo dobrze.
Prawda?
My już zioma piona w ogóle. Boję się, że razem do nieba nie pójdziemy, ale w doczesnym świecie zioma piona.
Razem nie, bo musi... W sensie jak razem, że w tym samym momencie byście umarli?
Nie, nie, że się nie spotkamy w niebie raczej.
Tego nie wiesz.
Tego nie wiesz.
Co tu się dzisiaj dzieje?
Czujesz, nie? Jak to jest ona.
Chciałem zobaczyć, czy wolisz teścia. <laughs>
<laughs> Chodź się będziemy razem chodzić. W zeszłym odcinku chciałem cię poprosić o coś, ale mnie zachachmęciłeś swoim urokiem osobistym i nie doprowadziłeś do sytuacji klimaksu między nami. Podaj proszę iPhone.
Ej, mam takie pytanie do was. Czy wy jesteście parą?
<laughs> Ej, no bo przecież wy jesteście. Tylko macie przykrywki te kobiety wasze, nie?
No, co chciałeś zapytać?
iPhone poproszę twój. Czy ty go miej, ty go miej, ale daj go tu.
Bo obecnie się ładuje, no.
Włącz alarm. Teraz wchodzisz jakikolwiek alarm.
Mhm.
I teraz, co się dzieje, kiedy scrollujesz tym? Co, jaki, jaki tu jest kod? To się zapętla się, nie? Tak byś pomyślał, że to jest kółko, które się zapętla. Masz od dwadzieścia cztery godziny, tak?
No tak.
No tak, no tak.
Nie.
Nie, nie, <laughs> nie.
No nie, no nie. No nie, stary, to jest tak k***a napisane, że wystarczy wystarczająco długo scrollować, to jest lista i dojdziesz do końca. I wcale to nie trzeba tak długo. Scrollujesz to i dojdziesz do końca.
<laughs>
Czaisz? Apple, stary. Steve Jobs, jakby Steve Jobs to zobaczył, to wy***ł cały dział kuźwa budzików.
Bo nikt nigdy nie pomyślał, a co jak będę długo...
Ziomek, to nie było tak dużo.
Ale po co miałbyś tyle scrollować?
No właśnie nie wiem.
Ty czytałeś biografię Steve'a Jobsa. Wiesz, jaki on miał, kuźwa...
A z drugiej strony, co za problem zapętlić?
No właśnie. On miał hopśka na tym, że wszystko ma być piękne. Stary, to, to nie jest piękne. No też się skończy, też się skończy.
Aha, a w tą stronę też?
No czemu nie, skoro to lista? Dziękuję bardzo.
Okej, też. A to?
Tyle chciałem powiedzieć o tych waszych iPhone'ach.
Bez rewelacji, powiem ci, bez rewelacji. Ciekawe.
No nie? No tak.
No tak, nie.
Taka ciekawostka chciałem, prawda, ze świata Apple.
O, czuję, że mi...
Zaczyna się?
Ja się trochę cykam.
Czy ja muszę ogólnie zadbać o siebie, a nie walić kreatynę?
Tak.
Bo ponoć w pierwszym odcinku po powrocie się pojawiło w pierwszym tygodniu, że o, widać po Włodku, że zmęczony, że nie odpoczął na urlopie, czy coś tam.
No. No chłop jeździł jak busem po Europie całej.
W tym tygodniu w tym tygodniu byłem na webinarze, prowadziliśmy webinar z Piotrkiem Juszczykiem i też mi Monika powiedziała i koleżanka, tak, koleżanka też powiedziała, że wyglądałeś na zmęczonego.
Monika, twoja żona. Aktywność fizyczna by ci się przydała.
Właśnie.
Wiem, najgorsze, najgorsza odpowiedź niestety.
Właśnie. Ale tak, jak jestem zmęczony, to mam jeszcze bardziej się zmęczyć?
Tak. I to działa niestety.
Jak to jest? A nie lepiej się położyć na, na sofie z telefonem?
Nie, wiem, wiem i poskrolować, wiem. No.
Nie?
Nie.
I wiem, że ja, i wiem, że ja mówiący to nie brzmi też tak do końca wiarygodnie, bo nie jestem jakimś, w jakimś super shape'ie, ale to naprawdę działa.
No dobra. Tylko co mam robić? Tylko co robić? Co robić? Ale co? No ale co robić?
No to, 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 co lubisz? Szczerze? Jeżeli jesteś w stanie znaleźć jedną rzecz fizyczną do robienia, która sprawia ci nie ból, a jakąś względną przyjemność, to rób to. Bez znaczenia, czy to jest pływanie, bieganie, jazda na rowerze, czy nawet stare chodzenie.
Mm-mm.
Coś musisz znaleźć, coś, że trzeba ruszyć dupę.
Wioślarza w miarę lubię, ale rzadko są na siłkach wioślarze.
No to wiesz, to wioślarz.
A jak są, a jak są to dwa albo trzy max.
Na każdej siłce, na każdej siłce.
A tych, a tych, tych rozpiętek to mają z pięćdziesiąt.
No ale... Bo jest, każda jest na inną partię mięśni, ale te wioślarze nie są aż tak bardzo używane. Ważna rzecz, nie można iść na siłownię o dziewiętnastej. Jeżeli absolutnie nie, to nie jest jedyna pora, w której możesz iść, to nie idź o dziewiętnastej, bo wtedy wszyscy idą.
Nie chcę mi się iść na siłkę. Przebierać się, iść do tej szatni śmierdzącej potem, z facetami, którzy się przebierają w, na, bezpośrednio w szatni, z ding-dongiem.
No wiem. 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 Tak.
To jest najgorsze.
Przeszkadza ci to?
Trochę.
Tak?
Od dziecka mi to przeszkadzało. W sensie, stary, no przecież po, po, po coś są, są szatnie.
Okej. Ale jak?
E, nie no, kilka jest zawsze szatni.
Ale szatnia jest jedna wielka otwarta, nie ma szatni.
Jak? Nie, w sensie te, te przebieralnie, przepraszam.
A to... A to u nas nie ma żadnej. Jest szatnia?
Czyli ding-dong?
Jedynym zamkniętym miejscem są prysznice.
No ale nie, no musi być...
Nie, nie ma.
No.
Nie ma przebieralni. Nie, jest szatnia cała otwarta, prysznica i sauna. Tylko że ja mam malutką siłkę, bardzo. Tam też nie ma za bardzo miejsca na takie fanaberie jak przebieranie. Normalnie ściągasz galoty i jazda, nie?
I ding-dong?
Ding dong! A to jeszcze a propos. To może trochę to cię zmotywuje. Jakbyś się tak, wiesz, wziął za siebie, zacząłbyś ćwiczyć coś tamtego, to może dojść do takiego punktu, do którego doszedł nasz niedoszły prezydent Polski.
<laughs> Doszedł nas nie doszły?
<laughs> Doszedł nasz niedoszły prezydent Polski, a obecny prezydent miasta stołecznego Warszawy, pan Rafał Trzaskowski, bo nie wiem, czy widziałeś, jak wygląda człowiek, który już nie musi walczyć.
Mhm.
Stary, leżę sobie, moja muzy- ulubiona muzyczka z cedeków, leżę sobie na szezlongu, o nic nie muszę walczyć, mam wąsa, stary, okularki, jestem prezydentem w stolicy Polski.
Nie jestem żadnym prezydentem kraju. Nic mnie nie interesuje, jest git. Moim zdaniem nikt nie przeżył większego glow-upu w ciągu dwóch <laughs> miesięcy niż Rafał Trzaskowski. O chu... Ale jest mi przykro, że nie jestem prezydentem. O nie! O nie! Mam tyle wolnego czasu. Co teraz? Posłucham mojej ulubionej płyty Louisa Armstronga. No stary, zresztą on dokładnie tak wygląda. Gośka mówi, że tylko ludzie urodzeni w latach siedemdziesiątych kumają bazę, ale że się nie odważy na taką stylówę. Ja się nie odważę? To stary, widać nawet, że sam sobie pisze posty. No top rzecz. Ja mu szczerze zazdroszczę takiego wyluzowania.
Nie wygląda na tym zdjęciu, jakby ciężko pracował dla swoich mieszkańców.
<laughs> Ale może jest dwudziesta druga, nie?
No jest.
A dwudziesta druga, no. No to już nie trzeba pracować w Nieprawda.
Jest. Prezydent pracuje cały czas.
Prezydent miasta ma prawo iść normalnie do domu. Do domu, położyć się.
Połóż się trochę.
Jak ja to zobaczyłem, to ja już wiem, że ja nigdy nie chcę być prezydentem Polski ani kandydować.
A dlaczego? Dlaczego?
To już człowiek tylko się marnuje. A tutaj czerwone okularki. Puść mi Jamiroquai. Ale podoba ci się, nie podoba ci się? Chciałbyś być jak Rafał Trzaskowski?
Okulary takie...
Nie?
Słuchawki fajne.
To są chyba bangi w ogóle, więc chyba spoko.
Czekaj, tylko się zastanowię.
Ola? A powiedz mi... Ola na pewno uprawia jakiś sport.
Oczywiście, jak najbardziej.
Jaki Ola? Pamiętasz, kiedyś przez pół roku próbowaliśmy zgadnąć, jaki jest ulubiony e, rodzaj muzyki, jaki Ola słucha i nie udało się?
Nie dowiedzieliśmy się.
A teraz moglibyśmy pozgadywać przez chwilę, jaki jest...
To miałem jechać dziewięćdziesiąt pięć, sprzedałem. One, koszto- one kosztowały trzy i pół klocka.
Bangi. A widzisz. Dużo, dużo, dużo. Wtedy.
Trzy wtedy myślałem, kupię sobie świetne słuchawki.
No.
Słucham muzyki?
Ale kupiłeś je.
Tak. No.
No tak.
I potem zacząłem mieć tą fazę na słuchawki typu tam zwykłe, te na kablu, na kablu.
Wie, wie, wszyscy wiemy, jaka to faza była.
Na kablu.
No na kablu. No ale na kablu zawsze biją bezprzewodowe.
Wiem, ale to były słuchawki za dwie stówy, trzy i tak. <clears throat> To jak? I sprzedałem na Olixie. Wiele taniej.
Ja wybieram jednak wygodę bezprzewodówek, bo mam jakieś... Bo stary, ja mam spokój. Ja uważam, że nawet te stare słuchawki są git. Są takie półotwarte A K G.
Przesłucham. A ile kosztują?
No naprawdę, tak taniutkie są.
Stówę?
No, sto pięćdziesiąt. Tylko nie włączaj lossless, ci głowy nie urwało. Tylko one są półotwarte, nie?
<laughs> Żeby ci kur...
<laughs> No dobre są. No nie? No tak. Ze sto pięćdziesiąt złotych?
No trochę przytłumione, ale...
Nie. Włod, sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt złotych.
Hmm.
sto pięćdziesiąt złotych. Za to nie kupisz, za to nie kupisz gumek do AirPodsów.
Mogłam kupić za to dziesięć kilo karpia.
E, drodzy moi, mili, mili moi, bo my tutaj nie zajrzeliśmy za bardzo w tym roku, w tym tygodniu właściwie do...
A ja dodałem maile.
Brawo, duże brawo.
O kurka wodna, to jest długi dobry mail. Czytałeś go? Czy musiałeś go czytać, bo ty go dodałeś?
Patrz.
Paweł pisze tak. Czytałeś to, czy nie?
Nie czytałem.
Nie wiem, czy wiecie, ale założyliśmy Patronite, bo... Bo potrzebujemy nowego prowadzącego w tym programie.
Nie, i za pieniądze nie kupisz.
Zaczęło się. Zaczęło. Mówiłem?
Cicho być.
Mówiłem. Karola.
No bo masz inne maile, jak nie chcesz tego.
Masz rację. Ropczyce. Włodek mnie przekonał i już szukam działki, pisze Anita. Drogi Włodku i Karolu, piszę do was, bo ostatnio uznałam, że mój narzeczony Konrad niepokojąco przypomina Włodka i muszę się tym z wami podzielić. Zaczęło się od obsesji, aby znaleźć działkę pod budowę domu w Ropczycach. Pizza pyszna, zielono, spokojnie, żyć nie umierać. Karol, please udawaj, że chociaż się z nas nie śmiejesz. Mi jest was żal, kochani. <laughs> Ale nie tylko to jest wspólną cechą Włodka i Konrada. Otóż Konrad uwielbia aukcje, O L X, Allegro, eBay, to wszystko to stałe Element zakładek w jego przeglądarce. Jest tak wprawionym łowcą okazji, że postanowił e, zrobić rozszerzenie do, do przeglądarki, które może mu kupować totalnie potrzebne rzeczy jeszcze taniej niż wcześniej. Ja mam nadzieję, że z działką też pomoże. Wtyczka pozwala w prosty sposób śledzić ceny, wyróżniać interesujące oferty i dodawać własne notatki do... <laughs> Anita, przez chwilę mnie miałaś. Przez chwilę się... <laughs> Notatki do aukcji. Dobra? Wrócę. To wszystko działa na popularnych platformach takich jak wcześniej wspomniane Allegro, O L X czy Otodom. Czy ona nie chce nam czegoś sprzedać? W praktyce to narzędzie powstało z codziennej pasji Konrada do polowania na okazję i chce, żeby każdy, kto lubi szukać najlepszych ofert, miał trochę łatwiej.
Sprawdzę.
Wtyczka nazywa się Auction Mate. Jak coś to jest darmowa, jestem z niego mega dumna i chwalę go gdzie tylko mogę. Fanka L S-a gdzieś od odcinka czterysta trzydziestego.
Co było czterysta trzydzieści?
Anito!
Co?
Cofam wszystko, to co cofnąłem, jeżeli jesteś od czterysta trzydziestego odcinka naszą fanką. Bardzo dziękujemy. Jak już kupimy działkę, to zapraszamy na grilla do Ropczyc.
Kac. Mi się ten mail spodobał z tego względu, że super mi się wydało ten tekst, jestem z niego mega dumna i chwalę go gdzie tylko mogę, żeby mieć drugą połówkę, która cię nie rypie i mówi, no co za debila wyszłam i siedzi w tych aukcjach cały dzień, wiedziałam, nie, nie było nie wychodzić, to wyszłam.
No. Mhm. Monika ci tak mówi?
Nie, to z jakiegoś... <laughs> To jest z jakiegoś sketchu, albo ty mi kiedyś coś taką scenkę opowiadałeś, że coś, no za debila wyszło.
<laughs> O nie. Mogłem, mogłem.
I coś mi się po prostu tak zapamiętało, że ktoś tak mówi o drugiej połówce swojej.
Aha. Aha.
A! E, <laughs> jaką ja mam pamięć?
No.
<laughs> e,
Potrafi, podoba mi się, że on potrafi się między wydechami jeszcze sam pochwalić.
ka jak jechałeś kamperem, ten pan Andrzej z Piszu cię odwoził.
No, no.
Mówiłeś, że ciągle ma jakieś historie, coś tam ten.
I ty pamiętasz tą historię, którą on mi opowiadał?
I tam była jakaś historia małżeństwa, która się wpieprzyła w do rowu i on mówi, że ta żona na niego cały czas, no i widzi pan, no i za debila wyszła.
Była, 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 była. Nie pamiętam tej. Lała. <laughs> Wow. I mówisz, najgorsze to są takie, że jedzie para, mają jakiś problem, wiesz, czy się, czy się psuje auto, czy wpadają do rowu i mówisz, że najgorsze to jest to, on coś tam próbuje robić, a obok niego staje ta żona, ten mąż też coś próbuje zapakować to auto, i, a ta żona jedyne co robi, to sobie, no i widzi pan, no kurwa, za debila wyszłam, a mówiła matka, no przecież to jest chuj głupi, trzeba było się z nim nie... I mówi, wie pan co? Na cały wieczór, tak, jak przyjeżdżamy do mnie do biura, to oni cały czas tak na siebie jadaczką i w kabinie, nie?
I sobie myślę, że fajnie mieć, kiedy ta druga połówka się mówi, no jestem dumna i chwalę go, bo nie.
No tak. No tak, no tak, no tak, no tak. No nie.
Znaczy może jeszcze są na początku swojej drogi, bo to dopiero narzeczona, tak? Narzeczony, więc może za dwadzieścia lat będą inaczej się zachowywać.
<laughs> Powiem tak, jeżeli oni przetrwa, jeżeli ten związek przetrwa kupowanie działki w Ropczycach, to wszystko przetrwa.
No. No. Zapraszają nas na grilla do obcy.
Ty jedź w naszym imieniu. Widziałeś Dom Seniora? Mm. Najpiękniejsze nowe konto na Instagramie, które chciałem w zeszłym tygodniu ci już chciałem je pokazać.
Nie.
Dom Seniora kolumna. Daj duet idealny roleczkę na przykład, no.
Thinking I'm really glad to meet you. You're recommended to me by some people.
Proszę bardzo, duet idealny.
No?
It feels illegal.
It feels illegal, no. Wyobraź sobie. Hipotetyczna sytuacja. Starzejemy się. Jesteśmy starzy i lądujemy w tym samym domu seniora. <laughs> To by było jak w tym filmie Dwaj zgryźliwi tetrycy.
No to totalnie. Ty lubisz chodzić, ja lubię siedzieć.
Ja cię nie będę pchał.
<laughs> Czemu?
Nie będę cię pchał. Nie, poza tym stary, jak ty będziesz seniorem, to już będą na pewno jakieś automatony, które cię będą pchać.
Skoro i tak już idziesz. A co ci za różnica, czy pchasz, czy nie, skoro i tak idziesz? Będziesz bardziej ćwiczył cał, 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 wiesz, górę.
Ale nerwy będę miał zszargane pchając cię.
<laughs> Nie będę nic mówił, nie będę nic mówił.
Ale na pewno będziesz głośno myślał. <laughs> To by było piękne. Bylibyśmy jak takie najbardziej stereotypowe stare małżeństwo, które się nie znosi na starość, ale musi być ze sobą.
Ale musi być ze sobą.
Tak. I w końcu ktoś z wychowawców powiedział tak: panowie, wy się strasznie kłócicie, innym to przeszkadza, rozdzielamy was. Nie? Na dwa, poczekaj, do dwóch skrzydeł budynku.
Nie, nie. A my, a my tak nie, to my się już będzie...
A my tak, nie, dobrze, dobrze. I rozdzielają nas stary i po tygodniu ty ledwie wstajesz z łóżka, ja coś tam, kurwa.
Podupadamy w ogóle na zdrowie.
Podupadam na zdrowiu. Oni tak, przychodzi pielęgniarka i mówi tak: Panie Karolu, wygląda pan słabo. No Włodek lepiej wygląda. Ja tak, co? Jak k***a lepiej wygląda? <laughs> I ja się tak, jak k***a lepiej wygląda?
Ja mu dam lepiej wygląda.
Ja, ja mam lepiej wyglądać. To by było nawet kusząca wizja starości.
Mm. It's very kuszące.
Jeszcze.
O. Ja zakładam, że oczywiście wszystkie te panie i panowie z domu seniora sami akceptują e, muzykę do rolek. No tak. No i tak, no puść mi to, puść mi Run D M C do tego, chłopcze.
Jeszcze.
O. O. Ja tak widzę siebie z Włodkiem. O. Balonikiem byśmy sobie rzucali.
No, to jest totalnie życie dla nas.
E, sikałeś gdzieś? Ile?
Trzy, trzy, dwie, trzy, dwie, trzy, trzy.
Trzy. Dwie, trzy. Dwie czy trzy? <laughs>
A źle się czuję. Czemu nie pić?
No nie mo- Kochani, w dzisiejszym odcinku to niemożliwe! To niemożliwe! Że Włodek poprosił, żeby za pierwszym razem w życiu trzydzieści gieta kreatyny, nawet nie popił wystarczającą ilością wody i źle się czuje.
To niemożliwe.
Ale to pewnie po kawie.
Właśnie dałem mojemu koledze, który nigdy wcześniej nie jadł kreatyny, dawkę trzydziestu gramów monohydratu kreatyny z wodą. E, minęło jakieś dwadzieścia trzydzieści minut i on mówi, że źle się, źle się czuje. Co o tym sądzisz?
Wrzucenie komuś na start trzydziestu gramów kreatyny to trochę jak testowanie nowej rakiety, która ma od razu polecieć na księżyc. Normalnie zaleca się znacznie mniejsze dawki, a nie od razu taki ładunek.
Dobra, nara.
Więc nic dziwnego, że chuj kolega <laughs> czuje się teraz średnio.
Ja się śmieję tak z ciebie.
Także następnym razem może trochę bardziej na chłodno i z mniejszymi dawkami.
No dobra, ale czy coś mi się stanie?
A w międzyczasie powiedz mu, żeby się nie martwił, nawodnił i na spokojnie to przetrawił, dosłownie w przenośni.
A, okej.
A ja mam jedno wa- bardzo, bardzo ważne pytanie.
Lepiej trzymać się
Czy mojemu koledze taka ilość kreatyny zrobi z dupska jesień średniowiecza?
No powiem ci, że tak obrazowo mówiąc, raczej mu z dupki średniowiecza nie zrobi, więc możesz odetchnąć.
Kibel.
Nie wiem, czy wspominaliśmy.
Drodzy Państwo, <laughs> ale mamy Patronite'a. <laughs> Dziękujemy bardzo.
<laughs> Możecie, możecie wejść na niego patronite kropka pl ukośnik lekko stronniczy.
A my spotkamy się w jutrzejszym odcinku, w którym e, nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale Włodek dalej będzie cierpiał. Tymczasem kłaniamy się nisko, dziękujemy. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby być stronniczy.
Lekko.
Trochę jest mi głupio, żeby się przyznać do tego.
Niech ci nie będzie głupio.
Zagłuszyło mnie to totalnie, ale bo słyszałeś, co gdzie mam.
Nie słyszałem. Mi się to najlepiej...
Rosołu bym się napił.
Mi się...
Na bank. Nie wiem, czy wiecie, mamy Patronite. <laughs>